Róż, ej, ej. U. Ciemny room, światło róż, ej. P O V, nowy track, o uczuciach piszę znów. Takich porzuconych wierszy napisałem parę stów, ale ciągle pamiętam tamte poranki, no i cóż. Ciepły wieczór, długi spacer, no i w sumie przydałby się beat. Nieobecny jestem ciągle, nie wiem, co ma na to wpływ. Zaplanowałbym tu jakiś trip, ale jak, skoro widzę wszędzie świata syf, ha? Te puste plaże i pełno pustych kufli. Każdy wciąż udaje, mamy tu teatru mundi, ej. Męczy mnie to wszystko, szukam, jak mogę to zgubić. Chyba tylko jak na plaży obok niej są czy trunki. Leżę i oglądam sobie krajobraz i mewy, niebieskie fale, te usta i zenit jak różowe okulary, bo dodaje mi nadziei. Kiedy myślę, że już tonę, wtedy rzuca mi oddechy. Ona widzi moje oczy, potem widzi mód mój. Za ręce złapani tak jak nasze lalki voodoo. Nagle całe niebo zmienia się na róż, róż. Ej, ja wszystko już widziałem, ale ją chcę widzieć znów. Ona widzi moje oczy, potem widzi mód mój. Za ręce złapani tak jak nasze lalki voodoo. Nagle całe niebo zmienia się na róż, róż. Ej, ja wszystko już widziałem, ale ją chcę widzieć znów. Daleko omega, szampan musuje, serca biją w stu B P M-ach nasze życie to chwila, szybka jak pantera, także czas pakować ciuchy, trzeba się stąd zbierać. Nie będziemy marnować tu czasu, ciężko w spokoju żyć sobie i być zdrowym w takim kraju. W końcu depresja albo inny lęk nas kiedyś dorwie, zdziwię się, jak nie zaczniemy wszyscy robić przez to rapu, a? Wstaję w środku nocy, bo znowu nie mogę spać. Czy to pocztówka z Europy, za oknem widzę bar. Nie wiem, jakim cudem widzę nagle na butach odblask. Czemu znalazłem się tutaj, gdzie chcą, żeby istniał strach. Wszystko widzę nagle jakby z daleka. Rozglądam się dookoła, bo wszystko jest inne teraz. Ból, strach, śmierć, T V P, hejt. Już mi leci łezka, kiedy czuję, że upadam, łapie mnie znajoma ręka. Ona widzi moje oczy, potem widzi mód mój. Za ręce złapani tak jak nasze lalki voodoo. Nagle całe niebo zmienia się na róż, róż. Ej, ja wszystko już widziałem, ale ją chcę widzieć znów. Ona widzi moje oczy, potem widzi mód mój. Za ręce złapani tak jak nasze lalki voodoo. Nagle całe niebo zmienia się na róż, róż. Ej, ja wszystko już widziałem, ale ją chcę widzieć znów. Cały świat w trybie peaceful. Nauczę się latać i nie potrzebuję nic już, a? Jakbym wypił milion mikstur. Z nią nie muszę korzystać z innych filtrów, no bo ona widzi, uh, potem widzi mój mood. To nasze W, D. Taki update, róże nie leżą na deszczu już.